Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy temat, dzisiejsze rozmowy i dzisiejszy gość będą naprawdę wyjątkowi, bo chciałbym porozmawiać o targach. O targach, które już niedługo, czyli o Hunt Expo, które odbędą się w Krakowie. A moim dzisiejszym gościem będzie...
Powiedz nam kto!
<laughs> Nie, nie, to nie będzie tak łatwo. Właśnie, że nie powiem, dlatego że sam nie wiem. Kraków rządzi się swoimi prawami. Kraków to wyjątkowe miejsce, Małopolska to wyjątkowe miejsce. I tak jak w tamtym roku sceną krakowską zawładnęła ekipa, nie wiem jak ich dokładnie nazwać, ale wiecie, o kim mówię?
Buuu, dać im burgera!
<laughs> Tak jest, dzięki za to bu i dzięki za to dać im burgera. Tak jest. I oni tych burgerów jeść nie chcieli, a burgery były wyjątkowe. Tak w tym roku mam nadzieję, że na tej scenie nie będziemy mieli takich niespodzianek i te targi zapamiętacie na długi, długi czas. Już dziś zapraszam Was do Krakowa. 19, 20, 21 kwietnia. Hala Expo Kraków. Targi Hunt Expo. Serdecznie zapraszam. Targi wszystkich pasji, wszystkich myśliwych. Daszbur, do zobaczenia. Cześć.